I wystartowało, i, i, i dzisiaj nie DeathRun, wyjątkowo. Znaczy się taki trochę DeathRun, bo będziemy biegnąć, żeby nie umrzeć. Chyba, nie? <laughs>
<laughs> Podo-
Będziemy strzelać do zombie.
Tak, i jest ze mną Nereś i, i Bloczu z wodogłowiem.
Idzie mango.
Siemaneczko.
Ja mam niebieskie spodnie. <laughs> Lol.
Dlaczego?
Nie wiem.
Klatę masz szarą, no bo jak sobie wejdziecie w skrzyneczkę, to tam macie e, suits i tam możecie się ubierać.
Chyba coś założyłem, wiesz? Eee, a tu. <laughs>
Wow.
A, i to jest, nawet to jest zestaw Mario. Mario, pozdrawiamy. <laughs>
No.
No, dobra, to startuj.
I chwila, bo to było z... To było... Nie, to było zombies. To było zombies.
Zombies. Najlepsze też nie pamiętam, o co to chodziło.
E, Alien Arcadium, Bad Blood czy Dead End?
Czemu ty mnie wyzywasz?
Tak.
<laughs>
<laughs>
E, to możemy sobie pójść Alien Arcadium.
Dobra. I na czym to polega?
Pamiętasz to, Coolphone?
A, teraz tak.
A ja nie.
Dobra. Oj, mamy ten, mordercę smoków. W teamie.
O, faktycznie. A co tu się robi?
Strzela się do zombie.
Strzelasz w zombie. I musisz shiftować przy tych drewnianych, żeby je naprawiać, jak się popsują.
Tak, i ulepszać broń i tak dalej, tak, i tam takie.
No, ogarniesz.
Przy jakich drewnianych? A gdzie tu są?
Nareszcie, tam, tam z tyłu masz. Albo tutaj to, czer-, pod to czerwony idź.
Gdzie? Pod co? Ja nie wiem, co się dzieje w ogóle.
Nareszcie, pod tą czerwoną plandekę tam. Tam są takie deski, znaczy już pewnie nie ma, bo wychodzą stamtąd moby za tobą.
Widzę! I co, jak naprawić deskę?
Idź i shiftuj tam.
Shiftujesz przy niej. Tik, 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 tik.
Trzymaj shifta.
<laughs> Ej, ale skakanie szło mi dobrze. <laughs>
Oh
Czyli
A jak, skąd, skąd mam
boy.
shiftujesz spacją, tak?
wiedzieć? Tak. A skąd mam wiedzieć, ile mam kasy?
Masz po prawej.
Yy, po prawej.
A!
Polecam strzelać im w głowy, wtedy zadajecie więcej killi.
I...
E, w sensie damage'a.
Aha.
Coolphone drugą masz otwartą praktycznie.
No myślałem, że ten gość naprawia, on to widzę olał.
Tak, bo on przyszedł swoją naprawiać. Jak chcesz, możemy się zamienić.
Nie, spoko.
Jak kupić strzelbę?
Yy, chyba shiftujesz przy niej.
Dobra, okej.
Nie?
Nie, prawy przycisk myszy.
Nie, klikasz na nią, tak jakbyś e, strzelał.
Aha, okej.
Dobra, kumam już, co się dzieje.
Armorek jest.
Dobra gra, fajna jest, nie da się w nią wygrać.
No nie da się.
Double golda mamy.
Mamy.
Chyba też sobie wezmę strzelbę w końcu. Znaczy tego rifla sobie chyba wezmę. Coś mi się zdaje.
Rifle jest spoko. Nie, no następny raz musimy wziąć kogoś jeszcze do nagrywek, bo z randomami się nie da.
Tak, a tu się w cztery osoby gra. Ała, ała, ała.
Tak.
Dobra.
Nie umieraj.
Żyję.
O!
Idzie mi to średnio, ale przynajmniej żyję. Czemu coś do mnie strzela? Czemu ja
Bo są te osoby, które strzelają.
Które strzelają, tego nie wiem które.
Te z endermanami oczami.
Tak.
Ej, to są nowe moby, czy po prostu one mi wyglądają jak, jak ten, jak te y, pigliny?
E, nie, myślę, że zmienili po prostu momenty, w których one się respią, wiecie?
Ale nie, bo wyglądają mi jak pigliny, wiesz, i <laughs> dlatego.
Co?
Tak, bo część przychodzi jako zombie pigmeny. Więc jeżeli ty jesteś na jeden szesnaście, to masz
Co? Co? Kto
No, no.
pigminy.
kupić karabin? Kupiłam karabin, nieważne, już was nie pytam.
Dobra, insta-kill i lecimy z tymi pami.
Wow, wow, wow.
Czemu te pierdziołki mnie biją?
Shopping spree. Co za pała kupiła shopping, wzięła z shopping spree. A dobra, nieważne, na razie.
Au, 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 au,
<laughs>
No nie trafię dziada, no.
au. Ammo się kończy?
Yy.
Tak, ammo się kończy.
Co ty gadasz? Ale jestem świetna w tą grę.
Nereś pod czerwonej naprawia.
Jeszcze żyję.
Lepsze, wiesz co jest najlepsze? Że ja sobie kupiłem broń, ja cały czas korzystam z tej starej, nie?
Bo jest najlepsza.
A bo to trzeba ją jeszcze zmienić.
Tak, <laughs> na pasku.
O mój Boże.
No są takie różne.
Ta gra jest oszałamiająca.
Ale ja cały czas strzelałem z tej pierwszej podstawowej broni, nie? Bo w sensie, dlaczego ona mi się nie zmieniła, nie?
Ja też.
No Nereś też, bo nie ogarnęła, że broń się zmienia.
Nie bij mnie, nie bij mnie, nie bij mnie, nie bij mnie. Dobrze.
Zastanawiam się, czy by nie był lepszy shotgun tutaj, kurczę. Chociaż ten rifle jest fajnie szybki.
Szybko trzeba naprawić. Jaką broń się opłaca, chłopaki?
Nie wiem.
Eee, zależy w jakim po-, na jakim poziomie zaawansowania gry jesteś.
Ej, w ogóle... W ogóle to sobie zbrojkę kupię.
Już. Jaką zbrojkę?
Yy, tam masz zbrojkę.
Zbrojka.
Kupiłbym sobie zbrojkę, ale jakoś mi nie po drodze do tamtego miejsca.
Tylko nie pamiętam, czy... Tylko nie pamiętam, czy, czy zbrojka tutaj jest yy, yy, każda... Yy, dla każdej osoby osobno, czy tu jak, jak tu jest?
Chyba tak.
Dla każdej osoby osobno.
Właśnie nie pamiętałem.
Opsi, opsi! Opsi, spadaj. Nie sikaj tu.
Dobra, nie mordujcie póki co zombiaki. Mówiłem nie mordować, bo przydałoby się to wszystko ponaprawiać. Ten papało randomie.
No podejrzewam, że to tam.
A o co chodzi w diabelskim młynie?
Podejrzewam. <laughs> Ej, jak diabelskie młynie?
Nereś! Nereś odblokowała ten
Co?
No, diabelski młyn.
Nie, nie odblokowałam.
A co robi diabelski młyn?
Ty, ty to odblokowałeś, czy kto to odblokował?
Nie wiem.
Ja, ja nie odblokowałam, proszę na mnie nie zwalać. To nie moja wina była.
Myślałem, że ty to odblokowałeś, bo pytałeś o e, ten.
A co robi diabelski młyn?
No mamy tutaj nową lokację odblokowaną. Nowy, nową część.
Aha! W ten sposób, rozumiem, rozumiem.
I ktoś w ogóle to zostawił i olał, nie? I moby stąd wychodzą i...
Bierzemy instakilla?
Dawaj. Zaczyna się runda, więc bierz.
Jak to się bierze?
Podchodzisz do tego.
To czekaj, po, po, podaj szłem. Rainbow Leafla!
Słabo podchodzi.
A ja zapomniałem o Lucky Chestach! God damn it!
Chwila, to ja otworzyłem? Tak, ja otworzyłem.
To? O czym? Co wy gadacie do mnie?
Nie zdążyłem, kurde!
Bo to jest za tysiąc sobie można skrzyneczkę otworzyć i można mieć y, różne czasami fajne, fajne bronie czasami można trafić. No to tak, tak wiesz.
No nie, to szkoda się takie double life.
Ja już zapomniałem z tego bardzo dużo, bo dawno... Sta! Help, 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 help!
O, o!
Pół serca! <laughs>
Coolphone tylko nie umarnij.
Staram się.
Nie dam rady cię reanimować.
Ziomeczku.
W momencie, w którym gramy z randomem.
Aniumicja, aniumicja!
Uff, tu jeszcze jest.
O nie, nie stać mnie na pancerz.
O nie!
A czemu ziomeczek spadł na środku?
Slimy!
Nie wiem.
Bo teraz zaczynają też spadać na środku.
Aha, wspaniale, bardzo...
Otworzył się statek, który macie nad głowami.
O!
Aha, świetnie.
U F O!
<laughs>
I nie pozwólcie pod żadnym pozorem urosnąć e, slime'om.
Urósł, urósł.
Gdzie?
Spoko. To jeszcze nie jest max, na jaki go stać.
<laughs> Blocz to potrafi pocieszyć, nie?
Tak, bardzo.
Kurde, aż sam myślę nad skrzyneczką. Czy sobie nie ogarnąć.
Och nie, nie stać mnie.
Teraz e, killer bierze. Nie, chyba będę teraz szedł w ten.
Jestem, jestem taka świetna w tą grę, ale pomóżcie mi trochę. <laughs>
Ej, leży instakill.
No właśnie nie mogę go podnieść.
Lol.
Cały czas próbuję, ale...
Nie bij mnie, proszę cię, ginę.
Ła! Wolę plecy Nereś.
Wszystko Nereś.
Dobra.
No nie, nie wierzę.
La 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 la. Umrę. Nie umarłam.
Nie umrze.
Dlaczego nie umarłam?
Aha, bo to runda też resa, nie?
Tak, jeżeli przeżyje, ktoś przeżyje rundę,
Jak się naprawić teraz? Ja mam czerwone takie.
No i ja sobie chyba złotą zbrojkę już kupię, kurde, bo jest...
bo mamy instakilla.
O nie, tu rzeczy latają! Czemu? Opaki, ja was nie chcę martwić.
Nie umieraj.
To nie rób tego.
To jest niebezpiecznie.
<laughs>
<laughs>
Ale tylko troszkę.
Naprawdę, Nerek?
Ja idę po zbroję. Biegnę tak bardzo szybko.
Tak, polecam.
Mam pałcerz.
Pałcerz masz?
Tak.
Kurde, nie stać mi na armora. O nie! A to oni wybuchają, tak?
Co to było?
Okej.
Tak, ci z ciastami rzucają ciastami, które wybuchają.
Jakimi ciastami?
No w łapce mają ciasta. Taki clown.
Ale jak ja... Fu! Jak ja mam tu nie zginąć? Tu już się nie da.
Uciekaj, uciekaj, cofaj się i strzelaj.
Masz najlepszy armor z nas wszystkich.
Cały czas to robię. Cofam się i strzelam. A on i tak kill me.
Aaaa! Out of ammo!
Jak możesz mieć autofamę, jak mamy max ammo?
Też mam autofamo.
Jest tu jakiś heal? Można kupić, bo nie pamiętam.
Eee, nie, możesz kupić perka na heal.
Czyli?
Czyli musisz go wylosować.
Aha.
I on, e, będziesz mógł go sobie raz na czas wziąć i on cię będzie leczył.
No, naprawiaj się.
Oj, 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 oj.
No nie, teraz to już nie przeżyję tego. To już jest za dużo na moje małe rączki. Ja mam tylko jeden karabin, a oni mają dużo rączek.
Coolphone, ile masz?
Ej, naprawdę zastanawiam się nad shotgunem tu w tym momencie, nie?
Co robi shotgun? Gdzie jest shotgun?
Wolniej strzela, ale, ale chyba bardziej obszarowo. Zaryzykuję.
Coolphone, ile masz odcinka?
dwanaście minut.
E, to spoko, możemy umierać.
Nie! Shotgun ma trochę łatwiej trafić.
Ale runda piętnasta, jak na to, że długo nie graliśmy, to jest dobrze.
No, kurde.
Długo? Ja nigdy w to nie grałam.
I co dostanę?
Halo, bo tu biją, nie? Tak tylko mówię.
Flamethrower, bierz to.
Yeah.
Slime urósł.
No Nereś, miałaś nie dopuścić do tego, żeby on urósł, a ty stoisz i slime urósł.
Mówiłam, ja mam tylko jedną strzelbę, karabin, jeden. Trzeba ziomeczka podnieść.
Wiem, idę.
Czy wy to widzicie?
O, trochę się...
Czy to tylko ja?
Trochę urósł. Najpierw slajmy, żeby nie urosły.
Ej, znikł, zginął.
Dlaczego?
Nereś, Nereś, Nereś do resa.
Nie, ja...
Zabiłem go.
Nereś do resa. Resam Nereś.
Halo?
Ja, koniec rundy, dobra. Ile ta zbrojka kosztuje? dwa tysiące, bierę. <laughs>
To jest za trudna gra. Dlaczego nie gramy w te DeathRuny?
Nie wiem.
Bo nie mogliśmy wejść na serwer.
Bo się, bo się ul zepsuł.
To trzeba do nich napisać, że mają naprawić, bo,
Tak, bo my nagrywamy, nie?
bo my musimy nagrać. A nas wysyłają na jakieś trudne gry. Nie, nie bij mnie!
Ej, z moją, ten to jest takie w miarę łatwe.
Z czym twoim?
Z moim nowym karabinkiem.
Którego masz Rainbowa?
No.
Jak? Skąd?
Kupiłem sobie.
Skończyła mi się, skończyła mi się amunicja w moim, moim sprzęcie nowym, Flamethrowerze.
E, to koło zbrojki masz odnowienie ten. Ammo.
Tak, tylko kupię mi do tego, co trzeba. No, po prostu jestem genialny. Kupiłem sobie do rifla zamiast do tego <laughs> Flamethrowera, nie?
O, najgorzej.
No ale... A, dobra, nie stać się faktycznie. To naprawiaj. Dobra, szybko, póki mamy instakilla. I idealnie, max ammo.
Pięknie. A, help, help.
Dasz sobie radę? Dasz sobie radę.
<laughs>
Nie dasz sobie rady.
Dobra. Dobra.
Kurde, ze wszystkich
Dobra.
Tutaj trzeba naprawdę grać zespołowo, no.
stron mnie atakują! O, leżę.
Chwila, chwila, bo ja cię nie ogarnę.
Nie mogę, bo nie widzę, gdzie jesteś. Nie mogę, bo mi wchodzi po twarzy.
Dziękuję.
Ej, no w miarę ogarniamy.
No, powiem ci, jest nieźle.
O, jeez.
<sighs>
Jeszcze dwa K i będę miał diamentową zbroję.
Diamentową, te.
No ja potrzebuję jeszcze półtoraka.
Aaaa!
Co tu w, w, w płomienie?
To ja palę.
Gaz.
Dlaczego?
Gaz.
Co tu jest? Co?
Mamy gasta.
Okej. To jest ta runda, w której my umieramy. Bez instakilla nie ma opcji, nie?
Ale to jest specjalnie. To już się nie da przejść tego.
No tutaj bez instakilla się nie obejdzie.
Leżę.
Tego się nie da przejść.
Łocie pierdziele.
<laughs>
O, o was mordę.
Żyjesz jako jedyny, także no, dobra. Ej, nie jest źle!
O,
Ile my wytrzymaliśmy rund?
Ale tego się nie dało. Czy wy widzicie, co tu się wydarzyło?
osiemnaście. <laughs>
to się da, bo myśmy to kiedyś przeszli.
Nie da się.
Da się.
Na A.
Aha.
<laughs> Na A.
Dobra. Dobra.
Także ja wam serdecznie dziękuję za obejrzenie, mam nadzieję, że wam się podobało i, i, i zapraszamy y, ponownie do kolejnego odcinka, także y, na razie, pa pa!
Pa.
Bam, bam.